W jednym z odcinków wspomniałem o aplikacjach, które służą do notowania. Chciałbym Państwu pokazać dzisiaj trzy aplikacje bardzo szybko, bez wchodzenia w jakieś szczegóły, które są bardzo użyteczne. W tym wypadku korzystam z aplikacji i z tabletu Apple'a, więc może jest to specyficzne podejście, ale jedna aplikacja jest zbudowana w Apple'u, natomiast dwie pozostałe są dostępne na każdy tablet. I może zacznijmy od takiej najprostszej aplikacji apple'owskiej, która się nazywa Freeform. Jak Państwo widzą, jest od razu pusta tablica, możemy sobie na przykład, nie wiem, możemy sobie zacząć cokolwiek, wybieram sobie jakiś plus, mogę sobie rysować, na przykład, nie wiem, jakieś pojęcie, na przykład prawda, prawda na przykład, nie wiem, logiczna, możemy sobie dać prawda, prawda ontologiczna, ontologiczna i później pytanie na przykład kłamstwo sobie dam. Co to jest? Kłamstwo, czy kłamstwo jest przeciwieństwem prawdy? No niekoniecznie. Kłamstwo to jest przeciwieństwem kłamstwa jest na przykład prawdomówność, nieprawda. Bo można kłamać mówiąc prawdę. Więc jak Państwo widzą, tworzę sobie jednocześnie od razu taką mapę myśli, ale ta Freeform ma jedną wadę, jeżeli ktoś używa tabletu Apple'owskiego, ma niestety tendencję do tego, żeby się zawieszać. Więc tak Państwu tego Freeform może do końca nie polecam. Druga aplikacja, którą już możemy wykorzystywać na wszystkich możliwych systemach, to jest aplikacja Concepts. Jak Państwo widzą, znowu mamy do czynienia z różnymi mapami myśli. Tu użyję jakiejś mapy myśli, o właśnie chociażby tutaj komputacjonizm, to jako maszyna Turinga. Jak Państwo widzą, znowu mapa myśli, różne schematy, różne powiązania, które możemy wykorzystywać, możemy oczywiście coś dopisywać, możemy tworzyć. To jest oczywiście już całkowicie wolna twórczość, kiedy te nasze własne skojarzenia tworzymy, więc również bardzo ciekawa aplikacja, do której korzystania zachęcam Państwa. I wreszcie trzecia aplikacja, która nazywa się GoodNotes. Bardzo ciekawa aplikacja. Niestety tu jest pewne ograniczenie, że to, co nas najbardziej interesuje, czyli ta płaszczyzna do notowania, ona jest dopiero w wersji płatnej i to jest może pewne ograniczenie, ale myślę, że tej aplikacji poświęcimy osobny odcinek, żeby Państwu pokazać naprawdę korzyści z tej aplikacji, a Państwo znowu tu widzą, że mamy do czynienia z jakąś ładną schematem, mapa myśli. Bardzo ciekawa wersja, bardzo ciekawa funkcja, która pojawia się w tej aplikacji, to są na przykład ikonki. Możemy sobie wybrać właśnie ikonkę, sobie ją wkleić, przestawić. Popatrzmy, że możemy dzięki temu robić to, co jest ważne w notatkach, czyli uwypuklić coś, pokazać jakieś powiązanie, skojarzenie dla naszego mózgu i rzeczywiście ta aplikacja jest bardzo ciekawa, bardzo dobra i warto z niej korzystać, bo niestety, jak Państwo widzą, mogę sobie przesuwać, mogę później wybrać jakiś fragment, powiększyć go, ale myślę, to pokażemy już w szczegółach w następnym odcinku, żeby Państwo zobaczyli, jak wykorzystać w pełni te możliwości, które pojawiają się w GoodNotes. Polecam jakąkolwiek aplikację do tworzenia dobrych notatek, czy to będzie Freeform, czy to będzie Concepts, czy to będzie GoodNotes. Myślę, że są jeszcze także inne. Po prostu korzystajmy z nich, bo to będzie z pożytkiem dla naszego uczenia się. Polecam. I oczywiście polecam subskrybowanie naszego kanału.